Teraz zapraszam panią profesor Urszulę Tataj-Puzyna, która opowie nam na temat życie, które trwało zbyt krótko. I tutaj będzie perspektywa już rodziców żegnających nowonarodzone dziecko. Zapraszam serdecznie.
Ja jestem przeszczęśliwa z takiego.
Kontynuacja.
Tak, bardzo. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja przede wszystkim chcę bardzo podziękować za zaproszenie. Eugeniu, jestem tak wdzięczna, że temat perinatalnej opieki paliatywnej i miejsce dla położnej również znalazł się podczas tej konferencji. Chcę bardzo podziękować wszystkim, którzy do tej pory mówili ze swoich różnych perspektyw. Pani doktor Stolarskiej, znakomity wykład, bardzo dziękuję. To naprawdę ubogaca, a jednocześnie ja się zawsze cieszę, przepraszam, że jest taka stara szkoła w tym pozytywnym tego znaczeniu i po prostu czerpmy od ludzi, którzy mają doświadczenie i absolutnie, absolutnie bardzo dziękuję. Eugeniu, chcę ci podziękować szczególnie za takie słowa. Empatia to praktyczna umiejętność. A zaraz nawiążę dlaczego. Nawiążę jako położna. Widzę, że mamy bardzo dużo wspólnego. Bardzo dużo wspólnego, dokładnie, ale postaram się jedną rzeczą wspólną, to że ja bym do wieczora mówiła z pasją o tym, co robię. W związku z tym postaram się ograniczyć. Pani doktor Ani Jędrzejczyk, bardzo dziękuję. Przede wszystkim za to słowo sukces w perinatalnej opiece paliatywnej. Ja, proszę Państwa, zmieniam swój temat. Ja dzisiaj będę mówiła o sukcesie. Ja dzisiaj będę mówiła o sukcesie. Ja od 39 lat jestem położną. Pracuję w szpitalu specjalistycznym Świętej Zofii w Warszawie, w poradni perinatologii, gdzie przygotowuję do porodu kobiety, rodziny, które po niepomyślnej diagnozie prenatalnej chcą kontynuować ciążę i urodzić chore dziecko. A jako wolontariuszka przyjeżdżam z nimi do porodu. Towarzyszę im podczas porodu, razem z nimi witam te dzieci i bardzo często na sali porodowej razem z nimi te dzieci żegnam. Jednocześnie pracuję w Zakładzie Położnictwa Centrum Medycznego Kształcenia Podyplomowego, gdzie prowadzę badania naukowe.
Moje badania naukowe są badaniami jakościowymi. Ja nie badam ilościowo, ile kobiet w Polsce rodzi dzieci po niepomyślnej diagnozie prenatalnej. Ja badam zjawiska, badam fenomeny. Ja badam, dlaczego te kobiety rodzą i jakim doświadczeniem jest dla tych kobiet to doświadczenie ciąży po niepomyślnej diagnozie prenatalnej albo doświadczenie porodu dziecka, które no, nieuchronnie po porodzie odejdzie. Te badania pozwalają mi zbliżyć się do świata osobistego tej grupy kobiet, grupy rodziców, przyjąć ich wewnętrzną perspektywę, by zbadać to zjawisko takim, jakie ono jest. Ja tutaj będę nawiązywać do tego, co już pani doktor Ania Jędrzejczyk przede mną powiedziała, ale tak bardzo, bardzo krótko o skali zjawiska, bo brakuje dokładnych statystyk określających wielkość tej grupy rodziców, którzy po niepomyślnej diagnozie prenatalnej kontynuują ciążę, a to wynika z tego powodu, że u jednych rodziców są to wady o jednoznacznie letalnym rokowaniu, a inni rodzice mają wady, które no nie mają tego letalnego rokowania. I w krajach o wysokich dochodach to około 2-3% kobiet otrzymuje diagnozę o niepomyślnym rokowaniu. Jeśli chodzi o Polskę, to odsetek zgonów noworodkowych z powodu wad wrodzonych w Polsce wynosi około 30%. Badania pokazują, że rocznie około 60 kobiet rodzi dzieci, 600, przepraszam, kobiet rodzi dzieci ze śmiertelnymi wadami. To są badania już nieaktualne. Z nieoficjalnych źródeł wiem, że to jest około 1000 kobiet w Polsce, ale wiemy, że sytuacja społeczno-polityczna niestety bardzo zmienia te statystyki, a tu też będę nawiązywać do tego, co pani doktor Ania powiedziała przede mną. Sposób i jakość przekazywania niepomyślnej diagnozy prenatalnej, mówiąc delikatnie, ma wiele do życzenia i myślę, że ten kontakt z pierwszym lekarzem bardzo często decyduje o tym, czy ta kobieta będzie kontynuować ciążę, czy nie. Bo ta decyzja dotycząca kontynuacji ciąży na całym świecie jest bardzo, bardzo trudną decyzją, jest wielkim cierpieniem dla każdej kobiety. Tutaj decydują względy etyczne, religijne, kulturowe. Niekiedy to są wątpliwości rodziców, czy faktycznie to jest prawidłowo postawiona diagnoza. Także ten odsetek rodziców, którzy decydują się, rodziców, u których stwierdzono niepomyślne wady o letalnym rokowaniu, z tych wszystkich rodziców około 20-80% decyduje się, że mimo tej wady chcą kontynuować tę ciążę.
Ja tu bym przedstawiła Państwu w ogóle całe badania, cały przegląd badań jakościowych, które na całym świecie od 2 dekad przybliżają sytuację tych kobiet, rodzin, które kontynuują ciążę po niepomyślnej diagnozie. Oczywiście patrzę na zegarek i ramy czasowe nie pozwolą mi na szerszy wgląd, ale chciałabym tylko, żebyście Państwo zwrócili uwagę na same tematy. Te tematy bardzo dokładnie pokazują, że kobiety w ciąży obciążonej wadą letalną swojego dziecka, żyjącego w fazie prenatalnej, one przechodzą proces adaptacji. Zachęcam do lektury tego artykułu, bo jeżeli lekarze wiedzieliby, jakie etapy rozwojowe przeżywa ta kobieta, na pewno w inny sposób spojrzeliby na to doświadczenie ciąży obciążonej tą diagnozą. Przygotowanie do narodzin takiego dziecka. Ten drugi artykuł dla mnie jest absolutnie kluczowym i dzięki niemu ja zrozumiałam, czego ci rodzice potrzebują, żeby potem nie żałować, bo nie da się powtórzyć tego momentu pożegnania dziecka na sali porodowej. Kolejne mówią, co tu już pani doktor przede mną powiedziała, nasze dzieci nie są diagnozą, nasze dzieci są ludźmi, im przysługuje szacunek. Ci rodzice upominają się o każde dziecko, chcą, żeby podmiotowo je traktować. Oczywiście nie zawsze jest to oczekiwanie spełnione. I nasze badania, które prowadzimy w Zakładzie Położnictwa, w Centrum Medycznego Kształcenia Podyplomowego, potwierdzają te dane światowe, że dla tych kobiet ta ciąża jest doświadczeniem macierzyństwa prenatalnego. Ci rodzice wiedzą, że to macierzyństwo będzie krótkie, dlatego fokusują się i cieszą się tym dzieckiem, które jeszcze żyje. I to też pokazuje, że ci rodzice nie chcą iść do hospicjum. Oni chcą przyjść do położnej w szpitalu, która będzie ich przygotowywać do porodu, pokazać salę porodową, bo to będzie normalny poród. Moje dziecko jest osobą. Ten poród będzie spotkaniem i pożegnaniem z dzieckiem. Króciutko tylko, co przeżywają te kobiety w momencie, kiedy doświadczają tego okresu oczekiwania na dziecko. Przede wszystkim te kobiety są w takim stanie zawieszenia. To jest bardzo trudny stan, ponieważ one są w takim W takim stanie liminarności. Społeczeństwo mówi, ty nie jesteś matką, to dziecko, no właśnie, usuń ten problem. Przepraszam, ja teraz cytuję te kobiety. Ta kobieta się no, jakby nie zgadza na to, ale po porodzie ona już nie jest matką, ponieważ ona nie wyjdzie z wózkiem przed blok i społeczeństwo znów nie będzie widziało, że ona faktycznie urodziła to dziecko. Te kobiety są niewidzialne dla otoczenia. My jako społeczeństwo nie jesteśmy przygotowani na to, żeby towarzyszyć tym kobietom podczas tej trudnej drogi oczekiwania na chore dziecko. No niestety brak społecznej akceptacji marginalizuje. I to jest bardzo trudne dla kobiet. One się czują na marginesie i one się czują wykluczone. Mało tego, one sobie same potem nie dają prawa, żeby czuć się normalną kobietą w ciąży, żeby czuć się taką matką. I doszliśmy do etapu poród. Generalnie, patrząc na każdy poród i doświadczenie porodu dziecka zdrowego, to z badań wynika, że poród jest uważany za jedno z kluczowych doświadczeń w życiu kobiety. Dla jednych o pozytywnych albo negatywnych konotacjach. Dla jednych kobiet jest to znaczący proces transformujący, przemieniający ich życie, taki oczyszczający. Dla innych kobiet jest to konieczność, którą należy zakończyć bardzo szybko i bardzo bezboleśnie. Światowa Organizacja Zdrowia definiuje poród w taki sposób, że ma być to doświadczenie, które spełnia oczekiwania w bezpiecznym, wspierającym środowisku, gdzie narodziny zdrowego dziecka są tutaj postrzegane jako ważny element tego doświadczenia. To jest bardzo ważne, bo dla większości kobiet na całym świecie nieodłączną wartością doświadczenia porodu jest też możliwość wykorzystania zasobów własnego ciała, zasobów psychospołecznych. Te kobiety chcą, by proces porodu był ich własnym doświadczeniem, a nie procedurą medyczną. Wszystkie kobiety pragną urodzić zdrowe dziecko i wszystkie pragną, żeby to doświadczenie było pozytywne. A w sytuacji, gdy dziecko rodzi się martwe lub gdy przewiduje się jego śmierć wkrótce po porodzie, czy taki poród może mieć pozytywne konotacje? Czy może być pozytywnym doświadczeniem? I zaraz będziemy mówić o sukcesie.
Od 2 lat, znaczy od 7 lat towarzyszę kobietom podczas narodzin ich dzieci, ale od 2 lat prowadziłam kolejne badania. I nasze badania jeszcze nie są opublikowane, ale już mogę powiedzieć o ich wynikach. Badane kobiety przeżywały, doświadczały porodu w 3 różnych przestrzeniach. W przestrzeni ciała, ich biologii, w przestrzeni relacji do dziecka, to przeżywali obydwoje rodzice, i w przestrzeni bezpiecznego miejsca narodzin. Pani doktor Ania mówiła, że można wchodzić na salę. Nie wolno wchodzić nikomu na salę, nawet jeżeli ten lekarz czy położna jest na dyżurze. U nas w Szpitalu Specjalistycznym Świętej Zofii jest taka święta zasada. Tylko położna, która zajmuje się daną kobietą, rodziną, tylko ona może tam wchodzić i lekarz, który przychodzi, wita się, przedstawia, ale jeżeli nie ma potrzeby, to lekarz też tam nie wchodzi. I dla nas jest to absolutnie ważne, znaczy dla nas, dla tych kobiet jest bardzo ważne, bo to jest tak intymne. Generalnie poród jest intymnym doświadczeniem, a poród dziecka, które za chwilę ma odejść, jest to szczególnie trudne doświadczenie i rodzice chcą mieć takie bezpieczne środowisko, żeby mogli w godności, tak jak sobie tego życzą, czy to są muzułmani, prawosławni, czy to są ateiści, bo ja różne badania robiłam w różnych kulturach, żeby naprawdę spełnić oczekiwania tych wszystkich osób. Przede wszystkim te kobiety, one chciały być traktowane jak każda inna rodząca. Chciały, by ich dziecko było traktowane jak każdy zdrowy noworodek. One przede wszystkim chciały urodzić naturalnie. Dlaczego? Bo chciały świadomie spotkać się z dzieckiem. One chciały świadomie dotknąć to dziecko. One wiedziały, że jak urodzą naturalnie, to one nikt im tego dziecka nie zabierze. A jeżeli będzie to cięcie cesarskie, u nas jest taka możliwość w szpitalu, że jeżeli jest cięcie cesarskie, bo to jest wskazanie medyczne, tatusiowie są przy cięciu cesarskim, a potem są 2 godziny po, przechodzą razem na oddział przeznaczony zaraz obok sali operacyjnej. Te kobiety chciały mieć też coś normalnego w tej nienormalnej sytuacji. Chciały, jedna wcześniej doświadczyła cesarskiego cięcia, stąd ona później mówiła, że spełniło się jej małe marzenie o porodzie naturalnym.
Niektóre kobiety mówiły o satysfakcji i radości płynącej z procesu porodu. Opisywały poczucie zwycięstwa i takiej siły czerpanej z własnego ciała, które ich nie zawiodło. One mówiły, że udało im się urodzić, one tego dokonały, zrobiły to. Podkreślały też znaczenie naturalnego wsparcia hormonalnego, dzięki któremu doświadczały pozytywnych emocji. Ja na początku byłam zdziwiona. Kobieta, która trzyma martwe dziecko, bo się urodziło, i ona mi mówi: Pani Ulu, jestem taka szczęśliwa. I powtarzało to kilkanaście kobiet. I ja zaczęłam zbierać od kilkudziesięciu innych kobiet wywiady i co się okazuje, że faktycznie na poziomie ciała i na poziomie emocji te kobiety były szczęśliwe, bo spotkały się z dzieckiem, bo zobaczyły, tu się diagnoza nie potwierdziła, bo dziecko, mówią, jest piękne, a mówiono mi inne rzeczy. I pojawił się też taki wątek satysfakcji, że dzięki wysiłkowi i staraniom tych kobiet te dzieci urodziły się żywe. I nawet jeżeli to nie było zgodne z faktycznym stanem, to ta kobieta ma to doświadczenie w sobie i nie wolno jej tego doświadczenia odbierać. Te kobiety bardzo też doceniały to, że mogły urodzić według własnych zasad. Chciały mieć taką możliwość stworzenia własnego doświadczenia porodowego, możliwość decydowania o sposobie przebiegu porodu, pozycjach porodowych, o znieczuleniu zewnątrzoponowym albo o znieczuleniu pozafarmakologicznym. To dawało im poczucie sprawstwa. A zapewniona bezpieczna przestrzeń, taka pełna szacunku opieka podczas porodu, taka empatyczna opieka, czyli empatyczna, profesjonalna. Jeszcze raz dziękuję za to słowo, tak? Empatyczna, czyli profesjonalna. Dawało im możliwość wykrzyczenia bólu. I to nieraz jest taki ryk. Ja ostatnio, to było 2 miesiące temu, to było dla mnie bardzo trudne doświadczenie, bo w taki sposób zareagował tata. I potem my się spotykamy, oni przychodzą do położnej i razem chcą też usłyszeć, omawiamy to doświadczenie. I ci rodzice się dzielą, że mieli tę przestrzeń i mogli wykrzyczeć swój ból tak, jak tego potrzebowali. Narodziny dziecka dla rodziców są momentem powitania i pożegnania. Oni jednocześnie doświadczają dwóch sprzecznych uczuć. Szczęścia, bo mogą zobaczyć, przytulić, mogą pobyć z tym dzieckiem, zobaczyć, że ono jest piękne. No i rozpaczy, bo muszą się pożegnać, muszą to dziecko oddać. To jest bardzo trudne dla nas, kiedy po raz kolejny wchodzimy i mówimy, że no, chcemy to dziecko zabrać. Położna przyjmuje poród. W tej sytuacji położna, bo przyjmuje dziecko.
A w tej sytuacji położna musi w pewnym momencie odebrać dziecko matce. Tu chyba zrobię kolejne badania, jeśli chodzi o doświadczenia położnych. Wszyscy mieli nadzieję, że dzieci urodzą się żywe. Szczególnie dla osób, które są wyznania rzymskokatolickiego, te matki czy ojcowie sami chcieli ochrzcić te dzieci. Do śmierci własnego dziecka nie da się przygotować, no ale można towarzyszyć rodzicom w okresie oczekiwania na ten nieuchronny moment pożegnania, oswoić i zaplanować ten czas. Psycholog Kazimierz Obuchowski pisał, że człowiek może nadać sens swojemu życiu również poprzez sposób, w jaki radzi sobie z cierpieniem. Wszyscy rodzice, którzy tu brali udział w tym badaniu, byli przygotowani, to znaczy brali udział w szkole rodzicielstwa. Witam tu panią doktor Odę, która znakomicie przygotowuje i współpracujemy. Ja miałam przyjemność kilka lat temu współtworzyć program w tej szkole wraz z Agnieszką Chmiel-Baranowską, którą dzisiaj słyszeliśmy. I to jest bardzo ważne, bo możemy, czy w szkole, ja indywidualnie przygotowuję, możemy przygotować plan porodu. I tu chcę nawiązać do tego, co pani doktor powiedziała. Ja w pewnym momencie pytam te kobiety i jednocześnie im uświadamiam, czy jeżeli w trakcie porodu będziemy monitorować pracę serca dziecka i nagle ona przestanie słyszeć to serce, czy to ją zmotywuje do porodu, czy nagle mamy kobietę, która musi mieć 2-3 godziny na to, żeby wykrzyczeć ból. I kiedy rozmawiamy o tym, to zazwyczaj oni podejmują decyzję, nie, ja chcę mieć do końca nadzieję i ja do końca chcę mieć zadanie porodu, a nie mieć moment, gdyby się okazało, że to dziecko jednak odeszło, bo czuło się w tym momencie najbezpieczniej. Wiele czynników wpływa na to pozytywne doświadczenie. Badania wskazują, że doświadczenie narodzin martwego dziecka lub takiego, które umiera zaraz po porodzie, jest dla rodziców rozdzierającym momentem. Z natury jest to tragiczne doświadczenie. Natomiast pewne czynniki mogą przyczynić się do pozytywnych implikacji tego trudnego doświadczenia. Profesor Sudan z Wielkiej Brytanii zbadała, że na pozytywne doświadczenie porodu w tej szczególnej grupie rodziców wpływają właśnie wsparcie empatycznego, czyli jakiego? Profesjonalnego Personelu medycznego. I tutaj mój apel. Na studiach przygotowujmy do empatycznego, czyli profesjonalnego towarzyszenia każdemu człowiekowi. Nasze badania pokazują, że właśnie możliwość porodu drogami natury dawało kobietom poczucie dumy, szczęścia, satysfakcji, doświadczenie porodu na własnych warunkach, poczucie bezpieczeństwa, bycie widzialną i słyszalną. Na czym polega empatyczne prowadzenie porodu? Na podążaniu za potrzebami kobiety, czyli na czym? Na profesjonalnym prowadzeniu porodu. Patrzę na zegarek i z przerażeniem zobaczyłam, że mój czas się skończył, ale chciałabym, podsumowując, powiedzieć o tym, że z metapoziomu spojrzałam na kilkadziesiąt wypowiedzi kobiet i wpisałam doświadczenie ciąży, które to doświadczenie było doświadczeniem takim bardzo obciążającym dla kobiety. I doświadczenie porodu, doświadczenie, które było wyzwalające. Nie chcę się już tutaj skupiać dokładnie na poszczególnych punktach, ale to, co było dla kobiet trudne. Długość, czyli kilka miesięcy te kobiety czekają, one podjęły decyzję, że chcą kontynuować ciążę, ale tak długo czekają na rozwiązanie. Poród trwa krótko i to jest moment, sprawdzam, okaże się, ale nie ma już tego stanu liminarności. Wreszcie urodzę, tak? Wreszcie to się dokona, wreszcie zakończy się stan takiego zawieszenia. Panowie też o tym mówili, tak? Ojcowie dzieci. Także to jest też bardzo ważne w kontekście pozytywnego doświadczenia. Dlaczego porodowego? Dlaczego? Bo to doświadczenie dobrego porodu od razu daje kobietom szansę na to, żeby podjęły dalsze plany prokreacyjne, bo ona sprawdziła siebie. Moje ciało jest zdrowe. Tak samo polecam książkę Okruszki i chcę Państwu powiedzieć, że ta książka zainspirowała mnie do tego, żeby robić badania. Mam nadzieję, że pani doktor Ode też będzie współautorem. Wzrostu potraumatycznego, rozwoju osobowego kobiet po takim trudnym doświadczeniu. Z przeglądu literatury wynika, że inne grupy są tutaj brane pod uwagę, a ta grupa jeszcze nie była badana. Ostatnie dwa zdania. Ani narodzin, ani śmierci nie da się powtórzyć. Tylko raz się rodzimy, raz umieramy. Warto by te dwa krytyczne doświadczenia zaopiekować najlepiej, jak się tylko da. Bo gdy rodzi się martwe dziecko, istnieje tylko jedna szansa, aby zrobić to dobrze.
Mam wrażenie, że nie wyczerpałam tematu, bardzo trudno jest wyczerpać, ale już tu z tego miejsca chciałabym Państwa zaprosić na kurs, który organizuję online w Centrum Medycznego Kształcenia Podyplomowego, gdzie szerzej omówimy te wszystkie teraz zarysowane wątki, na którym też pani doktor Joanna Kuran-Ode będzie miała jako przedstawiciel hospicjum i lekarz, który pracuje w szpitalu. Doktor Dagmara Filipecka-Tyczka będzie też antropolog. Także ja wtedy przez kilka, to 6 godzin wtedy mogę przedstawić Państwu szerszy kontekst tego doświadczenia. Bardzo dziękuję i przepraszam za przekroczony czas.